Panowie, panie, co tu się dzieje? Legendarna E P O zero siedem trzysta siedemdziesiąt sześć na czele składu w kierunku Bydgoszczy Głównej. A tam Gama na czele drugiego składu. <laughs> Co za dzień! Wylot gamy, wylot gamy, wylot gamy w kierunku, wylot gamy w kierunku e, Piły Głównej. Wylot gamy w kierunku Piły Głównej. Wow. Co za dzień. Wylot legendarnego E P O zero siedem trzysta siedemdziesiąt sześć w kierunku Bydgoszczy Głównej. <laughs> Co za dzień! Warto było ponagry-, warto było nagrywać jednak. E P O zero siedem legendarny, legenda. Do zobaczenia wkrótce.